Cześć, tu Monia z kanału Bez Budżetu i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co do tej pory właśnie stworzyłam, inspirując się troszkę kanałami, które obserwuję. I jest to taki mój <laughs> pierwszy budżetownik, nie powiem, że binder, bo nie jest on binderem, ale mój pierwszy budżetownik, także taki stary segregator mojego męża, taki kolekcjonerski, który właśnie mamy gdzieś tam jeszcze w domu, zostawiliśmy sobie. I w tym segregatorze zbieram sobie fundusze na pewne cele, które są w najbliższym czasie dla mnie no, istotne, istotne, nieistotne, no generalnie które, na które chciałabym i na niektóre <laughs> muszę zbierać, tak? E, zrobiłam sobie te mm, karty sama. <laughs> Oczywiście jest to prototyp <laughs> totalny i od razu przyznam, że ja jestem beztalenciem, jeśli chodzi o rysowanie markerami i takie rzeczy. No to generalnie miało to służyć temu, żeby faktycznie ten budżet po prostu tu się zbierał, żeby sobie to gromadzić, żeby po prostu mieć to wszystko czarno na białym, ile tego jest. Także nie linczujcie mnie za to, jak to <laughs> wygląda na ten moment, ale z tego, co słyszałam, to większość z dziewczyn zaczynała od kopert. Ja też tutaj mam taką kopertę, która, o której Wam poopowiadam w innym filmie, a tutaj mam po prostu najzwyczajniej w świecie koszulki, koszulki, które, w których jest kartka, żeby te wszystkie tutaj narysowane na koszulce rzeczy były widoczne. No i z tyłu mamy status finansowy, tak? I co tu się dzieje? Na początek dzieje się coś, co jest dla mnie istotne, ale jest to typ zachcianka, czyli moje perfumy, na które sobie zbieram z napiwków z pracy, ewentualnie z jakichś tam drobnych prezentów, które dostaję na imieniny, urodziny, czy tam bez okazji. I te pieniądze, które tutaj sobie już pozaznaczałam, ja mam na koncie oszczędnościowym, także tutaj jest karteczka, że to poszło na konto i one sobie oczywiście tam siedzą i czekają, aż sobie uzbieram po prostu na te wszystkie trzy buteleczki. No one nie są tanie, ale to są takie perfumy, które na pewno starczą mi na bardzo długo. No i jest to takie moje mini marzenie, można powiedzieć, więc po prostu sobie tutaj z tych dodatkowych pieniędzy to odkładam. Drugą rzeczą są urodziny Miśka, czyli urodziny mojego męża, które ma w tym roku przyszłym, w sensie dwudziestym piątym, ma czterdzieste urodziny. Kwota dwa tysiące będzie mi potrzebna na dwie części tego prezentu, na dwie pozostałe odkładam w inny sposób i to mam też już gdzie indziej, że tak powiem, ulokowane, ale te pieniądze też częściowo są tutaj, częściowo są na koncie, także też już tutaj sześćset złotych się uzbierało. Także jest super. Kolejna rzecz to jest kanapa na taras. W tym roku sobie zrobiliśmy zabudowę tarasu, no i niestety nie zdążyliśmy zakupić meble, mebli. Tak, to jest kanapa, ja wiem, ja wiem, to jest trochę ułomne to, co namalowałam, ale generalnie <laughs> spoko, na kanapę jeszcze nic nie odłożyłam, dlatego że tak naprawdę potrzebujemy ją dopiero w marcu, kwietniu powiedzmy, no bo wcześniej na niej nie będziemy siedzieć, także to jest taki cel, wiecie, niekoniecznie musi być bardzo szybko, ale no jest, żebym już widziała, że coś tam się zbiera. Kolejnym tutaj celem to jest sukienka na wesele, to jest oczywiście, no sukienka jest tutaj odpowiednikiem wszystkiego, co będę potrzebowała na wesele. Czyli buty, sukienka, torebka, jakieś takie rzeczy, bo idziemy do mojego przyjaciela, naszego przyjaciela na wesele, ale okazuje się, że to wesele nie będzie w przyszłym roku, tylko za dwa lata, więc tutaj jeszcze mam dużo czasu, ale zanim się o tym dowiedziałam, to już coś tam zdążyłam odłożyć. Także te pieniądze też po części trafiły na konto, a częściowo są właśnie tutaj. No i tutaj mamy też prezent na wesele, czyli jedno serduszko dziesięć złotych, jeszcze nie wypełnione, no bo się właśnie niekoniecznie muszę z tym spieszyć. Później mam dziesięciolecie ślubu, to też mamy tą imprezę teoretycznie w przyszłym roku. Jeszcze nie wiem, czy ją będziemy w ogóle organizować, ale jeśli tak, no to tutaj um, zrobiłam sobie też um, kartkę osobną właśnie na ten cel. E, no i na razie tutaj jest e, smętne dziesięć złotych, no ale lepsze to niż nic, od czegoś trzeba było zacząć. E, ja tutaj tak naprawdę zaczęłam odkładać dwudziestego trzeciego września, także no powiedzmy, że dwa tygodnie, a ten mój budżet październikowy jest naprawdę trudny <laughs> do ogarnięcia, także to, że coś tutaj dzisiaj się dzieje, że nagrywam i coś tu będę dokładać, to jest naprawdę sukces. Kolejna karta to jest nowy telefon. Mm, powiem szczerze, że ta kwota nie jest absolutnie adekwatna do tego, ile ten telefon będzie kosztował. Po prostu tak mi wyszło, jak sobie zaczęłam rozpisywać <laughs> tutaj te dziesiątki, dwudziestki, pięćdziesiątki. I zobaczymy. Na razie mój telefon jest w takim w miarę stanie, nic się mu nie dzieje wielkiego, ale ma już no, ponad trzy lata, więc nastawiam się na to też, że może być taki moment, że po prostu zabraknie mu pamięci, że sprawdzę tylko, czy się nagrywa, nagrywa się, że będzie po prostu potrzebna wymiana, więc sobie już zaczęłam odkładać. No i tutaj też cztery dyszki są. Kolejne to jest złota godzina. Ja nie cierpię określenia czarna godzina. Po prostu nienawidzę tego określenia. Dlatego u mnie czarna godzina jest złotą godziną, czyli to są pieniądze na realizację naszych większych celów, na realizację większych marzeń. No i w momencie, kiedy te trzy tysiące się tutaj zbiorą, to ja je po prostu e, tu zmarzę, albo pewnie już nie tutaj, tylko gdzieś w jakimś innym miejscu i będę zbierać od nowa i to będzie faktycznie na takie większe marzenia. Tych marzeń mamy mnóstwo, celów do realizacji jest Bardzo, bardzo dużo. <laughs> Także ta moja złota godzina to jest taki... Mm, dla niektórych byłby to fundusz awaryjny, dla mnie to jest złota godzina, żeby faktycznie, jeśli coś potrzebuję, chcemy jakieś marzenie zrealizować, to żeby te pieniądze były. I tu jest na razie siedemdziesiąt złotych. Później mamy kategorię siatka na taras. My mamy kotkę, kotkę niewychodzącą i chcemy właśnie ten taras sobie osiatkować, tak żeby ona sobie mogła z nami na tym tarasie siedzieć. I z racji tego, że ten taras jest dosyć duży i chcemy tam zrobić też dwie pary drzwi, żeby normalnie sobie wychodzić na ogród, no to ten koszt będzie około pięciu tysięcy, więc tutaj też już sobie zaczęłam odkładać. Ja będę pewnie pokrywać połowę, mąż będzie pokrywać połowę, bo mniej więcej tak się ze wszystkim dzielimy, ale stwierdziłam, że jak będę miała więcej, no to po prostu wyjdzie na coś innego, nie ma problemu. Dalej jest ubezpieczenie auta. W zeszłym roku było to właśnie około dwóch i pół tysięcy, dlatego że mieliśmy niestety szkodę, nie z naszej winy, ale sprawca znalazł się po opłaceniu ubezpieczenia, także wyszło dwa i pół tysiąca i na tyle się na ten moment nastawiamy. No, auto jest dosyć nowe, więc po prostu ta kwota jest dosyć wysoka. Tutaj już większość na koncie jest ponad dwieście trzydzieści złotych, także, także spoko. Ubezpieczenie jest pod koniec lutego, także jeszcze jest trochę czasu. I ubezpieczenie domu, tutaj kwota też orientacyjna, typowo taka jak była w zeszłym roku. Zobaczymy, czy to będzie więcej, czy to będzie mniej. Też ubezpieczenie mamy na początek marca, także jeszcze trochę czasu jest i tutaj jest dwieście dziewięćdziesiąt złotych, większość na koncie. Wymiana oleju. Ja mam właśnie przez to, że to auto jest dosyć nowe, mam wymianę oleju w serwisie, żeby to auto było, wiadomo, na gwarancji i tak dalej, więc też dwa lata temu płaciłam około tysiąc siedemset złotych. Liczę na to, że będzie podwyżka. Tak, to jest kanister z olejem, jakby co, nie? <laughs> I do tego jest tysiąc siedemset pięćdziesiąt i tutaj też jest trzysta trzydzieści złotych, większość na koncie. I tu jest taki mój um, pracowy, że tak powiem, um, element, czyli meble do mojego gabinetu, które mam już wycenione właśnie na pięć i pół tysiąca. No i powoli sobie zbieram. Mam na szczęście takiego stolarza, z którym się mogę umówić na dowolny, wybrany przeze mnie termin, więc nie jest to problem, że będzie to na przykład za trzy miesiące czy cztery miesiące. Projekt mam, mam już wycenę, więc po prostu sobie tutaj zbieram. I te pieniądze też są już na koncie. Oprócz tego mam oczywiście folijki, które mają mi służyć za, w razie W, jakby się coś tutaj zmieniło, coś jeszcze trzeba by było zbierać. I mam mini wyzwanka, które będę sobie z Wami grać.
później, dla Was następnym razem, a dla mnie później. I tutaj sobie zrobiłam właśnie taką mini prowizorkę na początek, czyli to jest właśnie taka koperta jak ta, przekrojona na pół. I ta część, która jest sklejona, to jest po prostu w, tak fabrycznie, a tutaj ta część normalnie otwierana jest sklejona taśmą. Laminat to są taśmy bezbarwne, <laughs> także jest tutaj część wyzwań. Mhm. I coś zgubiłam, nie wiem skąd, dobra, nieważne. No i właśnie, to jest jedyny minus, także mam nadzieję, że dorobię się kiedyś bindera, który będzie właśnie ogarniał te rzeczy. Te wyzwanka są w większości od Budżet Justyny. Justynka, pozdrawiam. Piękne są te wyzwania. Ja niestety mam taką drukarkę średnio fajną, no i niestety, niestety wszystkie są wydrukowane na czarno-biało, bo druk kolorowy jest okropny, więc po prostu będzie czarno-biały, ale mam złotego markera, także będę sobie na złoto je kolorować. I tutaj mam jeszcze wyzwanie miliony monet, czyli odkładam sobie, inaczej grosz do grosza, większość z Was ma to jako grosz do grosza, odkładam sobie kwoty od grosza, akurat u mnie do czterech złotych ośmiu groszy i po prostu sobie wrzucam je do pudełeczka, później Wam pokażę do jakiego. I tak, tutaj mam nadpłata kredytu jako cel z tego, bo sobie już zapisałam cel, ale tak stwierdziłam właśnie, że prędzej spłacimy ten kredyt niż ja <laughs> uzbieram te wszystkie kwoty, więc jak to się uzbiera, to pójdzie to na jakiś inny cel, może właśnie na zasilenie złotej godziny. Zobaczymy. I ostatnie to jest mój autorski Tetris. Tetris, <laughs> który po prostu powypełniałam sobie liczbami od zera do ośmiu, do ośmiu czy do siedmiu? Do siedmiu chyba, może do ośmiu. Nie, do siedmiu. Po prostu krateczki na kartce i zamalowuję sobie, rzucając kostką po prostu dany element, liczę ile mam tutaj powiedzmy do, do, policz- do wrzucenia, no i odkładam sobie taką właśnie kwotę. I Tetris jest na taką naszą pasję z mężem, czyli na Lego. Mam kilka ładnych zestawów, które bardzo bym chciała, ale stwierdziłam, że właśnie nie będę na to brać z takiego budżetu codziennego, tylko sobie właśnie tymi drobniaczkami odłożę. Nie wiem, ile tutaj jest, nie chce mi się tego liczyć, <laughs> przyznam szczerze. Nie liczę też, ile włożyłam. Chcę mieć niespodziankę, jak otworzę skarbonkę, po tym jak to wszystko zapełnię, to wtedy chciałabym mieć po prostu niespodziankę, ile tutaj będzie i na ile zestawów Lego starczy. Czy na jeden, <laughs> czy na więcej. Także tak wygląda mój binderek, binderek w cudzysłowie. I na razie te moje cele, które właśnie są takie najszybsze, ale to jest część i na pewno część jeszcze będzie uzupełniana, będzie tych celów więcej.
Także dajcie znać, czy taka metoda <laughs> koszulkowa <laughs> Wam się podoba. To jest, wiecie, to jest sposób na to, żeby po prostu nie inwestować w, właśnie w produkty takie do budżetowania w momencie, kiedy ma się ważniejsze wydatki. I ja w tym momencie mam dużo ważnych wydatków, dlatego właśnie stwierdziłam, że no to jest budżetowe. Zabrałam mężowi koszulki po prostu, kartki z drukarki, no i markera miałam, więc tutaj tak naprawdę wkład zero złotych, a spełnia swoją funkcję, jest ok na ten moment. Także tak wygląda u mnie budżet roczny, tak, cele roczne, <laughs> można powiedzieć. No i zobaczymy, mam nadzieję, że razem ze mną będziecie zbierać właśnie na te najbliższe cele, czyli tutaj właśnie na te moje opłaty um, autowe, <laughs> czyli ubezpieczenie, wymiana oleju i ubezpieczenie domu. To są takie najszybsze rzeczy, które trzeba będzie zapłacić. Także mam nadzieję, że będziecie trzymać kciuki. Zapraszam do subskrypcji i na następne filmy, bo w następnym filmie będzie właśnie uzupełnianie wyzwanek. Także będziemy, będę razem z Wami te wyzwanka od Justynki głównie, od Justynki i tutaj mam też od Monisi, od Holinka wyzwanie piątki w piątki. Także razem będziemy sobie to uzupełniać. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Pa!